Witajcie na komiksowej polecance, która ma jeden temat przewodni. Tym tematem jest oczywiście Monsieur Batman, którego kilka komiksów mam tutaj. Oczywiście też kilka innych no, komiksów, ale także nie komiksy D C. Ach, mam także w ogóle nie superbohaterskie, taka ładna kubka przed nami. Chciałem to nagrać i miałem wielką nadzieję, że mi się uda z okazji Dnia Batmana, ale nie uwierzycie. Nie zdążyłem. Szok i niedowierzanie, i aż mój kot musiał miałknąć. Dziadu wkroczyła, zatem możemy nagrywać. Ugh. Zaczynamy moim zdaniem tego, co najważniejsze, czyli największego wydania Batman The World. Batman świat z taką ładną obwolutą, ale akurat muszę przyznać, że pod obwolutą jest nawet ładniejsza okładeczka. To jest ła-, okładka do polskiego, do polskiej części. To jest w ogóle bardzo fajna rzecz. I mówiłem o tym troszeczkę w wywiadzie z Brianem Azzarello, który możecie obejrzeć gdzieś tutaj sobie w opisie i pewnie jest tutaj w linku. I tutaj macie historyjek całkiem sporo. Widzicie te wszystkie e, a, flagi? Tych, e, oznaczają one państwa i to są króciutkie historyjki. Czasem po sześć stronek, czasem po osiem stron. Naprawdę ciężko mi się teraz cokolwiek robi, bo mój kot jest wredną jędzą. Każda z tych historyjek to jest tak jakby Batman jest w tym świecie, jest w tym kraju. Czyli jest w Rosji, jest w Czechach, jest w Korei, jest w Japonii, a jest oczywiście też w Polsce i w Polsce napisał tutaj scenariusz Tomasz Kołodziejczak, który znany jest z tego, że jest właściwie szefem, jeżeli chodzi o komiksy Egmontu i zrobił mnóstwo dobrego do promocji komiksów. Nie jest znany jako twórca komiksowy. Tak, ktoś powie, że trzydzieści lat temu dostał jakąś nagrodę. Zgadzam się, że dostał, plus jako pisarz S F. Ale dostajemy tutaj historyjek mnóstwo. Na przykład we Francji Batman jest, e, razem z Catwoman gdzieś w Luwrze i się ganiają i w pewnym momencie jeszcze w dodatku wpada Wonder Woman i okazuje się, że to wszystko jest pułapka, żeby... I tu wam nie zdradzę. I mamy tego typu malutkie historyjki, które potrafią być przeurocze. Na przykład, e, bawiące się troszeczkę stereotypem, em, e, Rusi Radzieckiej, że tak się wyrażę, czyli tego Z S R R i tego, że Batman był legendą i twórcy, który rysował Batmana nie znając Batmana. Może to być najlepszy z tych wszystkich, e, komiksów. I każdy z krajów dał nam całkiem inną historyjkę. Są tutaj elementy, które będą was irytować. Ja muszę przyznać, ja nie lubię antologii. Nie jestem fanem antologii, e, bo, bo lubię... Wolę sobie dwadzieścia stron dostać niż, wiecie, niż piętnaście, niż dziesięć, e, bo czuję się troszeczkę taki skrzywdzony, e, bo z reguły ciężko jest na tylu, o dziękuję, na tylu stronach zrobić coś porządnego. I zważywszy na to, że mamy tutaj historyję około dziesięciu, zaraz, zaraz wam powiem ile dokładnie, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, to są tutaj przynajmniej cztery, które zostaną z wami, a, i na, na dłużej w pamięci. Rosja, moim zdaniem Czechy, e, właśnie i Francja na pewno. Całkiem niezłe Niemcy, świetnie narysowane także, e, i ciekawie narysowana i całkiem pomysłowa i zabawna Korea Południowa, ale będą też takie Historyjki, które sprawią, że się trochę zażenujecie. Ameryka i to, co zrobił Lee Bermejo i Brian Azzarello, to jest okej, ładne rysunki i tyle. Z drugiej strony Polacy... Ja nie mam pojęcia, czy musieliśmy zrobić tak patetyczny, żenujący komiks o tym, że Polska jest bardzo technologiczna. Ja wam pokażę, jak nie pisać początku komiksu. I tu, przepraszam, będę hejtował, jeżeli przyjdzie kiedyś tutaj do mnie Tomek Kołodziejczak, ja z chęcią go o to, e, o to zapytam. Z miłą, naprawdę z miłą chęcią. Gdzie ty jesteś, Polaczku mój kochany? Jesteś. I to jest przepiękna rzecz. To jest pierwsza strona. Od razu wam pokazuję. I macie zdanie. No, no to jest pierwsza strona, mamy pierwsze cztery linijeczki, czyli niby mówi Bruce. I... Jezus Maria. Dobra. A wciąż wspomina... Wa- Warszawa, mówimy o Warszawie, bo oczywiście Polska to tylko Warszawa, nie, nie ma innego miasta w Polsce i ja już tutaj czuję się, serio musisz pokazywać y, y, Warszawę? Okej, ale nie dość, że żyjemy w... Żaden z tych krajów nie potrzebował narracji, by opowiedzieć: Berlin to mądre miasto. Nagasaki to smutne, wiecie o co chodzi. A tutaj dostajemy: Warszawa wciąż wspomina swoją przeszłość, a jednocześnie jest bardzo nowoczesna. Naprawdę? Pokazuje, wiecie, bo tutaj są bloki wysokie. To tak w ten sposób piszesz? Bruce Wayne z Gotham przyjeżdża do Warszawy i mówi, jest bardzo nowoczesna. Co to za kurwa jest Bruce Wayne? To jest jakiś Bruce idiot. Co więcej, ten Bruce Wayne tutaj ratuje kobietę i w dodatku uczy się, że po pierwsze trzeba mu zaufać, to raz. Dwa, że prywatne władze powinny mieć jeszcze większą inwigilację obywateli. Ja nie wiem, co tutaj mam wyciągnąć z tej historii, poza tym, że kobiety biorą na siebie za dużo, a Bruce Wayne może kupować warszawską technologię. Fuj, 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 fuj. I szkoda, że w tym tomie, jestem przekonany niestety, na całym świecie, jak będą oceny komiksów, nigdy na żadnej rankingu nasza historia z tych dwunastu nie będzie w pierwszej piątce, nie będzie w pierwszej dziesiątce, będzie zawsze w ostatniej trójce. Smutne, ale e, jako komiks do, dla tych ludzi, którzy lubią animacyjną, czyli tą wizualną stronę, jest tutaj dużo fajnego. Ci, którzy lubią właśnie kilka romantycznych, krótkich historyjek, także. Zatem nie mogę wam tego komiksu odradzić, bo są tutaj elementy, które mi się spodobały. I między innymi właśnie historia francuska i przede wszystkim rosyjska, która jest tutaj mistrzem. No to dla, jeżeli nawet nie kupicie, przeczytajcie tylko rosyjski element, bo zobaczycie, jak tam jest, jak można inteligentnie bawić się stereotypami własnego kraju, jednocześnie zbudować cudowną historię człowieku. Coś, czego Tomek Kołodziejczak nie umiał niestety zrobić. Tyle, jeżeli chodzi o tego pierwszego Batmana, najważniejszego, ale tu mam inne Batmany. Zresztą z okazji tego urodziny, urodzin Batmana dostaliśmy też coś takiego.
Ja od razu wam powiem, nie grałem nigdy w Fortnite'a. Nie mam pojęcia, o co chodzi w Fortnite'cie. No strzelamy się i zabijamy, to tak troszeczkę tyle wiem, że to jest, wpadasz do świata, strzelasz, tańczysz yy, i tyle. I to cały czas wygląda. I tutaj dostajemy komiks, w którym Batman wpada do świata Fortnite'a. I gra przez dwadzieścia dwie minuty, można powiedzieć, zabija i próbuje się z niego wydostać. Komiks e, bazuje na połączeniu tych dwóch światów. Tyle, że ma, ma kilka fajnych momentów. Ma, leci troszeczkę schematem, jeżeli ktoś czytał Memento, że faceta, który traci pamięć, więc musi rozwiązać jakoś tę zagadkę, ale z każdym kolejnym trochę problemem, z którym się mierzy, zaczynamy trochę zastanawiać się, co tu się tak naprawdę dzieje. I miła, głupiutka historyjka o tym, jak Batman zostaje wciągnięty do świata Fortnite, a potem ucieka dzięki temu, że jest taki sprytny. Niestety nie może się tym zamknąć. Musi nam dodać jeszcze większą warstwę tych złych, którzy kontrolują wszystko. Wiecie, to jest coś, co mnie strasznie męczy przy prawie każdej już historyjce, że to nie może być zderzenie dobra ze złem typu złodziej na ulicy kontra Spider-Man, ten, ten taki biedny nasz kochany z osiedla. Nie, ten złodziej z ulicy pracuje dla super złego, który pracuje dla super złego, który pracuje dla kogoś z innego wszechświata. I oczywiście tak jest też tutaj. I to zakończenie wydaje się tak totalnie bez sensu dla mnie, dla osoby, która nie zna Fortnite'a. Pojawia się jakaś postać na ostatnim dniu i ona się jakoś nazywa. Ja nie wiem, jak ona się nazywa. Nie powiem wam, bo może to coś jest bardzo ważnego. Ona się pojawia i to oznacza, że będziemy mieli więcej. Pojawiają się, pojawia się też postać ze świata Batmana na same ostatnie dwie strony. Ostatnie dwie strony komiksu. Nie ma ich w ogóle. To nie jest dobre pisanie. To jest pisanie leniwe, które mówi, okej, zrobiliśmy coś specjalnego z okazji wydania i nie wiemy, jak to zakończyć, to zróbmy tak, żeby był cliffhanger i może zarobimy więcej hajsu, pisząc drugą serię. Boże, tak się nie powinno tego robić i jeżeli mam być szczery, szybko przeczytacie, szybko zapomnicie. I tyle. Kilka... Dobra, żeby to nie było, ze trzy dymki spodobały mi się. To jest maks. <laughs> Więc wychodzi na razie, że jestem krytyczny. Ale mamy jeszcze dwa Batmany. To może zacznę od tego, którego nie lubię, ale który jest dobrze pisany. Nie, nie lubię całej serii Batman Metal. Nie lubię tego, co robi, co robi Scott Snyder, co wymyślił Scott Snyder. Tutaj kontynuuje Joshua Williamson. Joshua Williamson pracował nad Flashem między innymi, który zrobił ten świat. To, to, to niestety wynika z jego upodobań. To jest facet, który lubi ostrą muzykę gitarową, no i on oczywiście to wpycha. Tak jakby każdy czytający komiksy musiał być metalem. Dla mnie ilość metali, którzy są tutaj, w tych superbohaterskich wdziankach, dla mnie to jest tak najbardziej pozerska ekipa na świecie. I naprawdę to są ci, którzy są tacy mroczni, takie mają poważne miny na rynku, że cię potrącą jeszcze, a tak naprawdę jak im odpyskujesz raz, to Bo jaj nie mają kompletnie. Albo... Chciałem szukać damskiej wersji, ale nie wiem, jak to powiedzieć dobrze. Cojones w wersji damskiej lub męskiej. No, wiecie, o co chodzi. Nie mają asertywności w odpowiednim poziomie. W każdym razie, pierwszy tom dobrze napisany. To trzeba przyznać. Dobrze napisana historia. Nawet jeżeli nie jesteś fanem tego typu rozwiązań. Nawet jeżeli nie lubisz Batmana, który się śmieje. Ja go nie lubię. Od razu wam mówię, uważam, że to jest kolejna idiotyczna kreacja, gdzie Batman jest najgenialniejszy na świecie. Tu jest to samo. Ten Batman jest tak genialny, że do, do usrania. Batman w tym komiksie rozumie, umie czytać i mówić po kryptońsku. Dla mnie to już jest za dużo. Sorry, to jest dla mnie za dużo. Więc historia ta, która zawiera tak zwaną serię Zarażeni plus historie poboczne, ma nam rozbudowywać, bo okazuje się, że przyszedł ten nasz zły Batman, który się śmieje, pozarażał kilka postaci w świecie D C i one mają przynieść cały mroczny wszechświat. Ale oczywiście Batman i Superman mają go jakoś powstrzymać. I cała ta koncepcja, jest, czyta się to szybko, czyta się to sprawnie, momentami jest narysowane bardzo ładnie, żeby nie było. Kilka rzeczy pokażemy, leją się po mordach. Co więcej, nawet niektóre historie poboczne zdają się być ciekawe. Między innymi historia z Shazam kontra Black Adam dla mnie jest fascynująca. Tyle, że dostajemy tu przypadkiem, ja nie wiem dlaczego. Osoba, która pisała tą, tę historię, nawet tutaj nie jestem pewny, nagle postanowiła, kurczę, a piszę superbohaterszczyznę, to może ja dowalę tutaj megapolityką. I nagle ze złej postaci ust wychodzą, kurczę, ty tutaj źle rządzisz Kandachem, ja zły, uwaga, ja zły. Wiesz co ja bym zrobił jako zły? Ja bym tu zbudował na przykład szpital. Tak. Dla, o, I nie ma na przykład szpital i bym wybuchł ten szpital, nie. Ja bym tutaj zadbał o na przykład dochód podstawowy. I ja tak, ale to są dwie zajebiste rzeczy, no w sensie, co jest złego w tym, że chcesz takie rzeczy zrobić? Nie, to jest, i to jest nam pokazywane jako ten zły i jako głos rozsądku przychodzi właśnie Black Adam, który mówi, gówno wiesz, o, jesteś zarozumiałym dupkiem, du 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 du. Ja tak, czemuś mi takimi grubymi nićmi wepchnął swoją idiotyczną ideologię na łamach tego komiksu? To nie ma nic wspólnego z bohaterami, to nie wynika kompletnie z charakteru postaci. To jest tak obrzydliwe, że Jezus Maria. Na szczęście to są te takie rzeczy interludie, takie te poboczne, te tie-iny. Cała historia za to naprawdę leci szybko. I jeżeli, inaczej, będę obiektywny, jeżeli lubiłeś pierwszą historię, drugi tom ci się spodoba. Jeżeli podobał ci się Batman Metal, to ci się spodoba. I tyle. Dla mnie za dużo tu jest tych takich rzeczy, gdzie ja skrzy- zgrzytam zębami. Nie mogę zdzierżyć tego Batmana, który jest najbatmaniejszy na świecie, ale cieszę się, bo lada moment mamy Batman death metal, a potem wreszcie chociaż na chwilkę zapomnimy o moim zdaniem tym najbardziej przesadzonym z przesadzonych e, światów. Dla mnie to i cała ta seria Batmana metalu Przypomina mi przede wszystkim te lata dziewięćdziesiąte, gdzie mieliśmy bohaterów tak przypakowanych i tego Kapitana Amerykę rysowanego przez Roba Liefelda. To jest absurdalnie głupie, szczególnie, że bierze się tak absurdalnie poważnie. Ten komiks jest tak poważny, że to aż głowa boli. Ale żeby nie było, jeżeli miałbym go cyferkowo określić, to nie mogę powiedzieć, że to jest źle napisane, to jest szybko napisane, to jest bardzo ładnie narysowane, momenty są takie, że naprawdę kupuję w stu procentach, ale charaktery postaci... Ooo, już nie mogę zdzierżyć, ile razy możemy wykorzystywać enty metal, który ma ente możliwości, albo motywację, że... Mm, na jedna postać, która się śmieje, czyli ta mroczna wersja któregoś z superbohaterów, ona od zawsze taka chciała być, ona nie chciała być e, osobą rodzinną i tak dalej, gdzie dostajemy jeden taki komiks Interludium, który także sposób jego pisania nie ma sensu. Kompletnie nie ma sensu, bo zmienia to, co było piękne w Batman, który się śmieje, czyli mroczne uniwersum, w ale ty tak naprawdę tego chcesz, twoje id chce tego i każdy niby z tych zmienionych gdzieś podświadomie chce być taki zły. Nie, to tak nie działa, Boże, przestańcie robić tak mroczne komiksy. To odpocznijmy od mroku. Odpocznijmy od mroku. Dawno nie mówiłem tutaj o, <laughs> o jednym z moich ulubionych komiksów, czyli o całej serii e, Sknerusa McKwacza i Kaczora Donalda od Dona Rosy. I ja czytałem to sobie ostatnio, jakoś chyba tydzień temu. Po prostu otworzyłem i Jezu, jak to leci. Jezu, jak to płynnie się czyta. W momencie, w którym jesteś zmęczony, w momencie, w którym masz dosyć, w momencie, w którym chcesz wyjść z domu i po prostu ah, poczytać sobie coś głupiutkiego, coś ale tak naprawdę coś mądrego i zauważyć niesamowite wręcz tempo budowania historii, to to jest coś dla ciebie. Ja nie mogę wyjść z podziwu wciąż, że czytam tych komiksów, widzicie, pier... dużo. I wracam do takiego Sknerusa, wracam do takiego Kaczora Donalda. I ta technika rysowania, a przede wszystkim technika narracji jest bez zarzutu. Ja nie mam takiego momentu, że ja czytam, czytam, czytam i nagle tak, o Jezus Maria, usiadłem tutaj, tak... O, o, o. Nie! Tempo ilości dialogów, ilości akcji na każdym okienku w porównaniu do tego, ile było na poprzedniej stronie, jest zachowane tak cudownie, że ciężko jest, naprawdę ciężko jest znudzić się, ciężko jest się zmęczyć tym komiksem. On ci co chwilę przynosi coś nowego, co chwilę daje ci cudowne, proste, znaczy nie chciałem powiedzieć prostackie, nie prostackie, proste i, i pełne takiej miłości do komiksu żarty. I kurczę, i ja wiem, ja już, od, to, jeżeli ktoś oglądał już moje recenzje, to zauważa, że się trochę powtarzam. I tak jest, bo ja nie chcę wam opowiadać historyjek, bo moim zdaniem tym, co stanowi o esencji najlepszych takich historyjek z tej, z tej serii, nie, są, nie jest fabuła, że o tutaj się pojawia Cruella de Mon, czy coś, nie, nieważne. Nie! Jest to, jak Don Rosa panuje nad tym uniwersum, które zbudował. Jest Kevinem Feige, który potrafi e, panować nad uniwersum Disneya. Mega, mega polecam, to jest naprawdę przeurocze. Jeżeli nie spotkacie się ze mną, że krytykuję, znaczy, że polecam każdy kolejny, kolejny e, tom. A teraz inne rzeczy, bo mam tutaj jeszcze może Marvela, zanim skoczymy do Do D C. Mam tutaj Miss Marvel, ostatni tom pisany przez G. Wilson, um, gdzie to jest takie troszeczkę podsumowanie. Wyobraźcie sobie, to jest dziesięć tomów. E, gdy ona powstała, te kilka lat temu, gdy dostaliśmy e, Kamalę Khan, e, to nikt się nie spodziewał, że stanie się członkinią Avengers, że pojawi się w grze Avengers, prawda, którą dostaliśmy niedawno, że będzie miała swój serial niedługo. Nikt się nie spodziewał, że ta nastolatka, która w dodatku muzułmańska nastolatka, ojeju, jeju, będzie miała taką genialną serię, że ja zrozumiem jej problemy, że ja, facet e, grubo po osiemdziesiątce, będę się utożsamiał z dziewczyną kilkunastoletnią, będę tak pięknie się cieszył z każdej kolejnej przygody, która dzieje się w Jersey i Jersey jest zajebiste, prawda? Wow! Nie mogę zdzierżyć, jak dojrzała jest historia. Nie mogę zdzierżyć, tak na zasadzie troszeczkę takiej zazdrości, że G. Willow Wilson zrobiła nam tak dojrzałą historię, która prawdopodobnie, te, tutaj niby jest dziesięć tomów, ale ten jeden omnibusik na długo zostanie w historii komiksów jako umiejętność pisania genialnej historii dla nastolatków, która jest, nie jest protekcjonalna, która nie jest złośliwa, która nie traktuje ich jako idiotów, potrafi poruszać tematy religii, kultury, em, społecznej, społeczności, e, jednocześnie dojrzewania jako dziewczyny. Tutaj się tak, w ciągu tych dziesięciu tomów niektóre postacie wyprowadziły się z domu, niektóre są bardziej religijne, niektóre mniej. Niektóre postacie, które na początku poznawaliśmy jako wstrętnych, troszeczkę takich, wiecie, skamieniałych, a, religijnych buców, nagle zmieniły się, a niektóre w drugą stronę. I to nie dlatego, że zmienił się im charakter, tylko że tak pięknie zostały rozwinięte przez G. E, Willow Wilson. Wow, polecam mega i w ogóle ja polecam tą całą serię. I na końcu jest taka piękna, piękna okładka alternatywna, którą ja uwielbiam zresztą. A, jeżeli ją oczywiście znajdę, bo o, i to jest ta, ta okładeczka. I am <laughs> Miss Marvel. I ja też chciałbym się pod tym podpisać. Ja też jestem Miss Marvel, ja też bym się za Miss Marvel e, przebrał. Ci, tak mi trochę smutno, że nie poznałem jej, gdy, że ona nie istniała, gdy miała na przykład dwanaście lat. Chciałbym móc jako dwunastoletni chłopiec czytać ten e, komiks. A z drugiej strony mamy eksterminację. To jest, o Jezu, finał, e, finał historii, który się zaczął już dawno, dawno temu w New e, X-Men, gdzie mamy taką historię. Uwaga, uwaga, dla tych, którzy nie są w X-Men, będziecie trochę zagubieni. Otóż obecnie w, wśród X-Men są X-Men przeniesieni z czasu z lat sześćdziesiątych. Oryginalna piątka, która została przeniesiona do przyszłości, by pomóc tej samej piątce z przyszłości, żeby powstrzymać inną przyszłość, która przyniesie zagładę mutantom. Wiem, brzmi idiotycznie, ale okazuje się, że samo wyciągnięcie ich z przeszłości możliwe, że zaowocuje zniszczeniem wspólnej przyszłości.
X-Menów. Mamy tutaj oczywiście tą, tą piąteczkę nasz, mnóstwo nawalania się, mnóstwo wybuchów, e, śmierci i troszeczkę takich dziwnych komentarzy, czy jeżeli ja się cofnąłem, to wycofałem linię czasu. Ja trochę przewracałem oczami, a mamy tutaj też kabla, e, kabla, który się pojawia. Nie powiem, żebym był mm, mega usatysfakcjonowany. Bardziej bym powiedział, ale otworzyłem na ładnej e, stroniczce. Bardziej jestem zmęczony tymi wszystkimi perturbacjami i troszeczkę tak z X-Menami jest, że co moment jest tak, że wszyscy giną, wszyscy zaraz wracają i im więcej tych zabaw w czasie, tym ja się gorzej bawię. Więc tutaj nie bawiłem się dobrze, ale dla fanów X-Men ten komiks jest ważny z jednego i tylko jednego powodu, ponieważ tutaj na ostatniej stronie dowiadujemy się, że wróci pewna ważna postać, która niedawno zginęła, także ten komiks był ten wydany i dlaczego zginęła i co ona chciała za moc wtedy zdobyć. Ugh. Brak mi sił. Szczerze powiedziawszy, brak mi trochę do X-Menów sił. Może dlatego, bo jestem fanem prostoty, a nie zbytniego kombinowania. Kosmos, podróże w czasie, świat, nienawidzą nas, kochają nas. Tego jest dla mnie za dużo. Ale może niedługo dostaniemy komiksik, który też będę tutaj omawiał, który może troszeczkę to zmienić i nam dać znacznie lepszych X-Men. A teraz coś z zupełnie innej beczki. Moim zdaniem najlepszy komiks, jaki powinniście czytać, a pewnie go nie czytaliście. Szeryf Babilonu Toma Kinga. To jest komiks, który wyszedł w dwa tysiące piętnastym roku bodajże i opisuje, to jest tak naprawdę kryminał, thriller polityczny, który dzieje się w Iraku. Nie mamy superbohaterów, nie mamy bohaterów, mamy po prostu kilka miesięcy z życia Iraku pod okupacją amerykańską w dwa tysiące czwartym roku, gdy już upadł reżim Saddama, gdy próbujemy zbudować tam jakąś, jakąś policję, jakieś państwo, gdzie tak naprawdę mamy dwie wielkie frakcje, które działają przeciwko sobie, szyitów, sunnitów, gdzie amerykańskie wojska wciąż się boją, gdzie mamy mnóstwo wykupywania, podkupywania, yy, mamy przeróżne frakcje, które się nienawidzą. Komiks ten jest bolesny, jest napisany, wydaje się momentami, że jego dialogi są ucięte co do słowa, że naprawdę, jeżeli mógł napisać minimum słów, jakie ludzie będą między sobą wypowiadać, żeby się komunikować, to udało mu się to. To komiks, który boli, to może być najlepszy. To nie jest dziennikarsko, prawda? Mimo tego, że Tom King spędził czas w Iraku w dwa tysiące trzecim chyba czy czwartym roku, więc on wiedział i on chciał odwzorować Irak takim, jakim on go widział. Jak on próbował, jako człowiek, który działał wtedy dla C I A, zmienić ten, ten kraj.
Ale jest tutaj komiks, który może być najbardziej antywojennym, a nie dlatego, że jest, ma jakąś ideologię, tylko dlatego, że pokazuje brud, cierpienie, pokazuje to, jak bardzo nie ma tutaj dobrej strony w tym kraju, który, pamiętam, że kilka lat temu e, był taki cudowny żart, że Irak jest krajem młodszym od Paula Newmana, to wtedy jeszcze Paul Newman żył, ponieważ był wymysłem kolonizatorów w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Podzielili sobie ten kraj, mieli w dupie, że mamy tu szyitów, tu sunnitów, tu jeszcze Kurdów i że tak naprawdę każdy z tych, z tych grup powinna mieć swoje państwo, bo oni się nawzajem nienawidzą i będą się wyrzynać, ale tak myślano sobie wtedy europejskie mocarstwa. Haha, dzięki temu, że będą się kłócić wewnątrz, to my, europejskie mocarstwa, będziemy mogli sobie rządzić i dominować. Jest to tragiczna historia, cały, cały Bliski Wschód jest jedną wielką tragiczną historią, ale ten komiks może być najbardziej bolesnym thrillerem, um, który, który przeczytacie w tym roku. Musicie to przeczytać. Naprawdę jedno z genialnych rzeczy komiksowych, Szeryf e, Babilonu. Mi się kojarzy chociażby w sieci kłamstw, jeżeli oglądacie filmy, um, który był z bodajże Leonardo DiCaprio, albo nie przypomnę sobie teraz z kim, i jeszcze z Russellem Crowe. Dla mnie też ta umiejętność złapania codzienności irakijskiej, a jednocześnie troszeczkę bezsilności wobec tego chaosu, w którym jesteśmy, jest najmocniejszą stroną tego komiksu. Nie mamy tutaj żadnej politycznej ani emocjonalnej zagrywki, a jednocześnie ja w kilku momentach miałem łezki w oczach, a w kilku momentach chciałem po prostu rzucić tym komiksem o ścianę i powiedzieć Spie- Tomu Kingie, ponieważ robisz mi krzywdę, robisz mi psychiczną i emocjonalną krzywdę. I na koniec coś, co nie mogę oceniać obiektywnie, bo trochę się bawiłem na tym jak głupi, a jednocześnie uderzenie podwójnej nostalgii jest dla mnie zbyt mocne. Mówię oczywiście o Batman kontra Wojownicze Żółwie Ninja, a tutaj nawet nie ma słowa kontra, tylko jest taki ukośnik. To jest zebranie kilku ich spotkań, ponieważ spotkali się kilka razy. Co więcej, pierwsze to spotkanie zostało zmienione w film animowany, który ja uwielbiam, który jest prawie dokładną adaptacją pierwszej części, pierwszej historii Batman kontra Wojownicze Żółwie Ninja. Te historie mają w sobie miliard uroku. Mimo tego, że druga i trzecia część, drugie i trzecie spotkanie Batmana i Żółwi Ninja zaczyna już troszeczkę trącić myszką, ktoś mi kiedyś tak powiedział, przepiękne e, powiedzonko, i fabuła robi się trochę nie najlepsza, to przede wszystkim dla tej pierwszej części, która to powiedzmy zajmuje gdzieś tyle <laughs> mniej więcej, warto cały ten wielki tom mieć, ponieważ mamy tu tyle autoironii, ironii, sarkazmu, komentarza wobec samej idei Batmana, cudownych rysunków, cudownych walk, czasem komiks, czasem takich stron, które, które po prostu przynoszą ci radość, chociażby oczywiście Alfred niosący pizzę, czy Batman, który się uśmiecha. Tak, w tych komiksach się Batman uśmiecha, a, a co więcej, ma też takie problemy, że w pewnym momencie, szczególnie w drugiej części, łączymy ekipę, e, ekipę Batmana z ekipą z ekipą e, żółwi i łączymy, kto do kogo najbardziej pasuje, jeżeli chodzi o, e, o naszych bohaterów, czyli z kim kto powinien ćwiczyć. Dla przykładu, czy powinien ćwiczyć Donatello z Batmanem, czy powinien ćwiczyć Raffaello z Robinem i tego typu rzeczy dostajemy i to jest takie bardzo urocze. To jest coś niezwykle fanowskiego i widać, że mimo tego, że ja nie jestem mega fanem ani Tyniona, ani, ani nikogo innego z tej ekipy scenar- scenarzystów, to To jest to jeden, jest to taki, jest to crossover, który gdzieś tam z wami zostanie. Jest z wami zostanie, jest takim szaloną jazdą bez trzymanki. Ja takie rzeczy lubię. Ja mam na przykład komiks e, He-Man kontra Thundercats, e, albo He-Man kontra oczywiście Liga Sprawiedliwości, e, albo He-Man kontra Injustice, więc lubię takie zabawy i im bardziej szalone są, tym lepiej. Mają też taki element troszeczkę z jednej strony jarania się mm, żółwi Batmanem, z drugiej strony niektórych bohaterów ze świata Batmana jaraniem się żółwiami. Jeżeli miałbym wybrać z tych czterech, które dzisiaj omówiłem, który dla mnie jest najciekawszy, to moim zdaniem, jeśli, miał, jeżeli mielibyście wybrać tylko jeden z tych czterech Batmanowych, to ja bym wybrał to. To ja bym wybrał to, chociażby dlatego, że można do tego wracać, można się dobrze bawić. To nie będzie rzecz, która jest genialna, która jest, e, no nie wiem, zmieniająca wasze życie, ale chyba która was najmniej wkurzy podczas lektury. Fortnite, mówiłem, no ach, ciężko tę fabułę ocenić. Batman będzie wam, Batman świat będzie tak skakał, a Batman, który się śmieje, śmieje jest bardzo zależny od tego, czy nie macie dość ultra, hiper poważnego Batmana, który jest tak mroczny, że po prostu e, chodzi na koncerty Neila Diamonda i się przebiera, albo chodzi do Ozzy'ego Osbourne'a i zjada nietoperze, po prostu odgryzając im głowy. Dlatego to dla mnie będzie najlepszym wyborem. Nagadałem się, miało być to krótkie. Taki był mój plan, że zrobię bardzo szybciutką komiksową polecankę, zamknę się w dwudziestu minutach. Dupa, nie zamknę się w dwudziestu minutach, ale koniec tego nagrywania, ja jestem padnięty, więc wyłączam się, idę sprzątać, mam tu jakąś taką dziwną pierdółkę, mam tu jakieś dziwne rzeczy, bo nagrywałem coś przed chwilą, ale my widzimy się następnym razem i ja wam jeszcze raz proszę, pisaliście w komentarzach, co mam recenzować, już niektóre z tych rzeczy do mnie lecą, niektóre są zamówione, więc piszcie dalej, co trzeba recenzować, co ma iść na kanał i co na kolejną polecankę sami wy mi polecacie. Na razie.